Cześć, pani Gosi Dziedzic. Chcę Wam jeszcze pokazać wielki rarytas kolekcjonerski. To jest lalka kolekcjonerska. Nie wiem, czy wszyscy znają ten film, który był kiedyś w telewizji, bardzo stary film, kolorowy, zagraniczny, amerykański. Aktorka znana Vivien Leigh w filmie Przeminęło z wiatrem. Znacie ten film Przeminęło z wiatrem? O Scarlett O'Harze. Oto jest lalka z tego filmu. Scarlett O'Hara Butler. Scarlett O'Hara, która ma piękną tarę. Jak Wam się podoba? To jest Scarlett O'Hara z pięknego filmu Przeminęło z wiatrem. Zobaczcie, jaką ona ma tą suknię piękną. Zobaczcie, jaką ma tu fajną sukienkę. Jest to piękna lalka. Scarlett były różne. Posiadam jeszcze w swojej kolekcji drugą suknię. Suknię Scarlett, taką czerwoną. O. To jest Scarlett. Przeminęło z wiatrem. Jak Wam się podoba ta lalka kolekcjonerska? Piękna lalka Scarlett. Przeminęło z wiatrem. Kolekcjonerska. Grana przez przepiękną aktorkę Vivien Leigh. Scarlett w tej pierwszej części Przeminęło z wiatrem. Scarlett O'Hara Butler. No nie posiadam jeszcze parasolkę i kapelusz gdzieś. Przeminęło z wiatrem. Lalka z filmu Przeminęło z wiatrem. Scarlett O'Hara. Dolls Collection Vivien Leigh. Przeminęło z wiatrem. Znacie ten film? Przepiękny, polecam. Piękna Scarlett, dzielna, zakochana w Blerze Butlerze i Ashlim. Scarlett O'Hara, Vivien Leigh. Dolls.